Daytona Dymoto sto dwadzieścia pięć X. Turystyk idealny. Ci, którzy nas znają, wiedzą, że razem z Kasią siedzimy w świecie motocykli sto dwadzieścia pięć. Mamy dwa zupełnie różne sprzęty. Ona Adventure, ja Choppera. I razem uprawiamy coś, co lubię nazywać małolitrażową turystyką. I wiecie co? Da się. Na sto dwudziestkach piątkach spokojnie można podróżować, zwiedzać i cieszyć się trasą w Polsce. A jak macie prawo jazdy przynajmniej A dwa, no to i dalej za granicę. Jasne, nie ma to takiego rozmachu jak pełnolitrażowe wyprawy, kiedy lecimy załadowanym motocyklem na drugi koniec Europy. Ale ma to swoje uroki i dwie ogromne zalety. Po pierwsze jest taniej. Po drugie, wystarczy prawo jazdy A jeden albo nawet samo samochodowe B. No dobrze, ale pojawia się pytanie. Jaki motocykl sto dwadzieścia pięć nadaje się najlepiej do turystyki? Z dużymi pojemnościami sprawa jest prosta. Patrzymy na B M W, Hondę czy Suzuki, no i gotowe. Ale w świecie sto dwudziestych piątek? No to już zaczyna się problem, bo prawie nikt nie oferuje takiego jednośladu. Jakie cechy powinien mieć taki idealny, mały turystyk? Według mnie musi być wygodny, najlepiej zbliżony do maksymalnych piętnastu koni mechanicznych. No i dobrze, żeby dało się na niego zapakować cały urlopowy ekwipunek. Jak myślicie, brzmi sensownie? Na szczęście w klasie sto dwadzieścia pięć znajdziemy motocykle typu Adventure, które od jakiegoś czasu przeżywają prawdziwy renesans. Do znanych i lubianych modeli cały czas dołączają nowe propozycje, więc każdy może znaleźć coś dla siebie. Można pójść w stronę enduro, wybrać maszyny z dużymi kołami, dziewiętnaście, nawet dwadzieścia jeden cali z przodu, zadartym wydechem i sporym prześwitem, które kuszą bardziej terenowym charakterem. Ale można też obrać kierunek lżejszej turystyki, bardziej szosowej, stawiając na wygodę, no i oczywiście modele wyposażone w kufry. No i tu właśnie pojawia się nasz bohater, Daytona Dymoto sto dwadzieścia pięć X. Jeśli tylko zmienilibyśmy jej kostkowe opony na typowo asfaltowe, mielibyśmy do czynienia chyba z pierwszym prawdziwym motocyklem szosowo-turystycznym w tej klasie. Jeszcze rok temu sama marka Daytona, grecka, ale z chińskimi korzeniami, była w Polsce praktycznie nieznana. Wszystko zmieniło się na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku, kiedy Dymoto sto dwadzieścia pięć X zadebiutowała głośno na targach w Warszawie. I wtedy rynek małych adventure'ów oszalał. Dziś można śmiało powiedzieć, że jeśli nie jest to najczęściej kupowany nowy motocykl turystyczny sto dwadzieścia pięć w Polsce, to na pewno znajduje się w ścisłej czołówce. A konkurencja naprawdę nie śpi. Co więcej, Daytona świetnie sobie radzi także na rynkach zagranicznych. No w Hiszpanii znajdziemy ją jako M H Trail sto dwadzieścia pięć, we Francji jako Orcal Tabor sto dwadzieścia pięć, no a w samej Grecji po prostu jako Daytona. Co stoi za sukcesem Dymoto sto dwadzieścia pięć? Przede wszystkim wygląd, wielkość i komfort. Motocykl prezentuje się naprawdę nowocześnie. Ciekawe akcenty stylistyczne, plastiki w imitacji włókna węglowego, adventure'owy nosek i pełne oświetlenie L E D z oryginalnie zaprojektowaną przednią lampą sprawiają, że po prostu chce się na niego patrzeć.
Szprychowe obręcze dodają adventure'owego charakteru i wyglądają moim zdaniem zdecydowanie lepiej niż te aluminiowe. I choć dodają także sprężystości w terenie, może się okazać, że przednie koło będzie wymagało centrowania. Rzadki przypadek, ale jednak zdarza się, zresztą w wielu motocyklach wyposażonych w szprychy. Ale to nie tylko wygląd. Dymoto jest też dużym motocyklem. Dopiero obok pełnowymiarowego Adventure'a widać, że mamy do czynienia ze sto dwudziestką piątką. I wiecie co? Siadając na Daytonę wcale tego nie odczujemy. Prześwit wynosi konkretne siedemnaście centymetrów. Choćby dla porównania nowa Honda N C siedemset pięćdziesiąt X ma go tylko czternaście i pół centymetra. Kanapa umieszczona jest na wysokości siedmiuset siedemdziesięciu pięciu milimetrów, co sprawia, że najlepiej czują się na niej osoby o wzroście od około stu siedemdziesięciu do stu siedemdziesięciu pięciu centymetrów w górę. No chyba że mówimy o motocyklistkach. Wówczas, drogie panie, najważniejszym czynnikiem będzie tu długość waszych nóg. Ja, mając sto siedemdziesiąt jeden centymetrów, musiałem się trochę nagimnastykować. Pełna stopa na ziemi? Nie do końca. Zrzucanie motocykla ze stopki centralnej, która jest wielkim ułatwieniem i rzadkością w motocyklach, też wymagało uwagi. Wsiadanie z siadaniem może sprawiać kłopot, zwłaszcza jeśli robicie to z ziemi. Boczny kufer i centralny mogą przeszkadzać. Ale jeśli wsiadacie adventure'owo, czyli z podnóżka, problem znika. Jednak dla wyższych motocyklistów to w sumie same zalety. Dźwignie zmiany biegów i hamulca są regulowane, przetłoczenie przy zbiorniku idealnie mieści kolano i tam nic nie będzie nas uwierać, a kanapę można przesunąć na mocowaniach jakieś dwa trzy centymetry do tyłu. Do lusterek można dołożyć dystanse, a do regulowanej w dwóch wysokościach szyby deflektor. Dymoto to prawdziwy motocykl dwuosobowy. Na podwyższonej części kanapy pasażer spokojnie znajdzie wygodną pozycję, a miękkie oparcie sprawia, że dalsza podróż mija w komforcie. Jeśli dodatkowo wrzucimy na boczne kufry na przykład śpiwory na weekendowy wypad, nasz plecak, czyli pasażer, zyskuje takie podłokietniki. Serio, wygodniej to chyba tylko na Goldwingu. A skoro jesteśmy przy kufrach, w wersji X są standardem i wykonane je z aluminium. W klasie sto dwadzieścia pięć to rzadkość. Mają solidny stelaż, centralny mieści trzydzieści osiem litrów, boczne po trzydzieści. Może komuś przyda się taka informacja, wymiary wewnętrzne podaję poniżej. Nie mają miękkiej wyściółki, ale kto by się tym przejmował, skoro można dołożyć wszystko, co trzeba na weekendowy wypad. A uchwyty na dodatkowy bagaż sprawiają, że naprawdę nic nam nie ucieknie. Dużym plusem bocznych kufrów jest możliwość otwierania ich zarówno od przodu, jak i od tyłu. Wszystkie trzy otwieramy jednym kluczem, którym także obsługujemy zamki zabezpieczające przed ich zdjęciem. Demontaż to bardzo prosta operacja. Przekręcamy klucz, podnosimy zapadkę. W przypadku centralnego kufra podrywamy go do góry w tylnej części i wysuwamy z prowadnic, natomiast boczne energicznie w górnej części pociągamy do siebie, jakbyśmy chcieli je tak odchylić na bok.
Trochę jak Lego, tylko w wersji motocyklowej. Co ważne, szerokość motocykla nawet z kuframi to tylko osiemdziesiąt pięć centymetrów, z manetkami osiemdziesiąt i pół centymetra, z lusterkami osiemdziesiąt dziewięć. W praktyce żaden problem w mieście czy przy wymijaniu aut w korku. Waga całego zestawu kufrów? Niecałe szesnaście kilogramów, więc nie odczujemy dodatkowego balastu podczas jazdy. Zanim ruszymy w trasę, warto przyjrzeć się instrumentom i obsłudze motocykla. Przełączniki i manetki są intuicyjne dla każdego motocyklisty. Dodatkowy plus za włącznik świateł awaryjnych i przycisk mrugania drogowymi. Szkoda, że dźwignie sprzęgła i przedniego hamulca nie mają regulacji. Dla osób o większych dłoniach nie będzie to problem, ale mniejsze dłonie, na przykład motocyklistek, będą musiały się przyzwyczaić. Zegary Daytony Dymoto X to w sumie chyba najsłabszy element ogniwa. W dobie kolorowych ekranów T F T mamy tutaj taki klasyczny, podłużny wyświetlacz L C D pokazujący podstawowe informacje. Prędkość, obroty, poziom paliwa, przebieg całkowity i dzienny oraz aktualny bieg. Do tego kilka kontrolek. Na co dzień wyświetlacz jest czytelny i w nocy nie razi, ale w pełnym słońcu trzeba się nieco wpatrywać, by odczytać wskazania. Dodatkowo z boku wyświetlacza znajduje się złącze U S B. Na popularność Daytony Dymoto sto dwadzieścia pięć X ogromny wpływ ma silnik. Cztery zawory, chłodzenie cieczą, wałek antywibracyjny. Ale przede wszystkim czternaście koni mechanicznych przy dziewięciu i pół tysiącach obrotów na minutę i moment jedenaście i dwie dziesiąte niutonometra przy siedmiu tysiącach obrotów. Jednocylindrowiec pracuje przyjemnie na wolnych obrotach, ale największe zaskoczenie przychodzi, kiedy dodajemy gazu.
W uszach pojawia się przyjemny, basowy pomruk. Co ciekawe, nie wydobywa się on z układu wydechowego, a z dolotowego przy zbiorniku paliwa. Efekt? Zarówno kierowca, jak i osoby stojące obok mają wrażenie, że to motocykl większej pojemności niż sto dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych. Dymoto waży katalogowo sto sześćdziesiąt kilogramów plus szesnaście kilogramów kufry, czyli w sumie sto siedemdziesiąt sześć kilogramów. Do tego dochodzi kierowca i ewentualny bagaż, a dopuszczalna masa całkowita to trzysta trzydzieści pięć kilogramów. Mogłoby się wydawać, że czternastokonny silnik narobi hałasu, no i zdechnie. A to nic z tego. Jednostka zaskakuje dynamiką już od niskich obrotów, nie wibruje nerwowo i chętnie wspina się na wyższe wartości. Przy maksymalnym momencie traci nieco wigoru, ale szybka zmiana przy siedmiu do ośmiu tysiącach obrotów na minutę i Dymoto X nie tylko fajnie przyspiesza, ale przede wszystkim utrzymuje prędkość na większych wzniesieniach i nie męczy się przy wartościach autostradowych. Z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że na liczniku sto kilometrów na godzinę, według G P S około sześciu do dziesięciu kilometrów mniej, to komfortowa prędkość. Na drogach ekspresowych można trzymać sto dziesięć, no i trzeba pilnować, by nie przekroczyć stu dwudziestu dwóch kilometrów na godzinę, bo wtedy następuje odcięcie i motocykl na chwilę zwalnia. Z silnikiem świetnie współgra sześciobiegowa skrzynia. Kolejne przełożenia wskakują z charakterystycznym kliknięciem, więc od razu wiadomo, że zmiana się udała. Jedynym mankamentem, który mi się przytrafił, może tylko w testowym egzemplarzu, było kilka sytuacji, gdy z luzu ciężko było wrzucić jedynkę. Tak to absolutnie bez zastrzeżeń. Zawieszenie Daytony Dymoto to dwa amortyzatory upside down z przodu i centralny monoszok z tyłu. Motocykl prowadzi się poprawnie, w zakrętach stabilnie, choć tył czasem mocno dobił na większej dziurze. Dużym zaskoczeniem okazały się opony C S T. Przód sto dziesięć na siedemdziesiąt na siedemnaście, tył sto czterdzieści na siedemdziesiąt na siedemnaście, które naprawdę dobrze trzymają się asfaltu i pozwalają dynamicznie poszaleć na górskich serpentynach. Układ hamulcowy z podwójnym A B S-em i tarczami dwieście siedemdziesiąt sześć i dwieście dwadzieścia milimetrów działa sprawnie. Trochę irytował mnie przód, który mocno przysiadał na amortyzatorach, ale tył pozytywnie zaskoczył skutecznością, co w klasie sto dwadzieścia pięć wcale nie jest oczywiste. W ogóle prowadzenie Daytony Dymoto sto dwadzieścia pięć X daje naprawdę dużo frajdy. Ten motocykl chce jechać, skręcać, przyspieszać. Zrobienie na raz stupięćdziesięciokilometrowej trasy nie jest żadnym wyzwaniem ani dla motocykla, ani dla motocyklisty, a przede wszystkim dla jego <clears throat> tyłka. Kanapa jest naprawdę bardzo wygodna, nie czujemy zmęczenia, a jeśli chcemy co nieco rozruszać nogi, zawsze można oprzeć stopy na crashpadach i poczuć jak na chopperze. No ja poczułem się jak w domu. Osiągane prędkości pozwalają spokojnie jechać z ruchem samochodów osobowych, co większe marudy wyprzedzać, a na autostradzie bez problemu zostawiać tiry w tyle. Co najwyżej mam jedno ale. W pewnym momencie może stać się uciążliwy dźwięk silnika przez wspomniany wcześniej airbox.
No ja wiem, stary jestem, czepiam się trochę, no ale tak po prostu, żeby się czegoś czepić. I co ważne, wszystko to nie odbywa się kosztem zmęczenia jednostki napędowej ani nadmiernego zużycia paliwa. Przy odbiorze motocykla zatankowałem go do pełna, a kolejne tankowanie, gdy świeżo zapaliła się rezerwa, zaliczyłem dopiero przy powrocie z długiego weekendu. Zrobiłem czterysta dwadzieścia dwa kilometry i zatankowałem dziesięć i sześć dziesiątych litra, czyli w zbiorniku zostały niecałe cztery litry. Średnia z dojazdów do pracy blisko trzystupięćdziesięciokilometrowego weekendowego wypadu wyniosła niemal idealne dwa i pół litra na sto kilometrów, co daje zasięg na pełnym zbiorniku około pięciuset pięćdziesięciu kilometrów. Dodatkowo korek paliwa otwiera się na zawiasie, więc podczas tankowania nie musimy się martwić, coś z nim zrobić. Taka drobna rzecz, a naprawdę cieszy. Daytona Dymoto sto dwadzieścia pięć X nie zaskakuje. Potwierdza to, co od dawna twierdzi moja żona, która wersją na aluminiowych felgach jeździ już rok. To naprawdę udany motocykl, który ma mnóstwo zalet, a jego wady są niemal niezauważalne. Dla niektórych minusem może być chiński rodowód, ale dzisiaj sprzęt azjatycki, od motocykli po telefony i samochody, stał czy staje się normą i nie możemy automatycznie zakładać, że chińskie znaczy tandetne. Daytona Dymoto sto dwadzieścia pięć X jest tego świetnym przykładem. Z powodzeniem mógłby się pod nią podpisać europejski producent, a do japońskich motocykli brakuje bardzo niewiele. A moim zdaniem to tylko kwestia czasu. Krótkiego czasu. Te drobne niedostatki Chińczycy równoważą ceną. Najtańszą Daytonę Dymoto bez kufrów na aluminiowych felgach kupimy za czternaście tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Testowaną wersję X z kuframi i szprychowymi obręczami za piętnaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Są konkurenci tańsi, drożsi, mocniejsi lub słabsi, ale wielu motocyklistów wybiera właśnie Daytonę ze względu na jej uniwersalność. Jedyny poważny problem? No, motocykl naprawdę trudno kupić. Każda dostawa niemal od razu znajduje właściciela, a importer zapowiada kolejne partie, ostatnią dopiero na przełom listopada i grudnia. Jeśli więc zastanawiasz się nad Daytoną Dymoto, to chyba najlepszy moment, żeby jeszcze w tym roku stać się jej właścicielem. To motocykl, który sprawi Ci mnóstwo radości, a każda wycieczka, nawet najkrótsza, zostanie miłym wspomnieniem. A przecież chyba właśnie o to nam chodzi, prawda? Daj znać w komentarzu, co sądzisz o Daytonie Dymoto. Czy kupiłbyś taki motocykl, a może już go masz i podzielisz się swoimi wrażeniami. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj nasz kanał. Już niedługo pojawi się kolejny materiał z testową Daytoną, a wkrótce czeka na Was wielka niespodzianka dla wszystkich fanów two love to ride. Zostańcie z nami. Serdeczne podziękowania dla firmy MyMoto, oficjalnego dystrybutora marki Daytona w Polsce, za udostępnienie motocykla do testu.